Wejściowo-wyjściowe, żeby w dwie strony działało, że można wejść, wyjść.
A, wyposażone w system w tej i we w te?
Tak, tak, systemem koniecznie, tak, tak. Są takie?
Są, nawet powiem panu, ciekawostka, że innych nie ma. Dobra, to teraz uwaga, do czego te drzwi mają w zasadzie być? Do domu, do rzeźni, do pokoju, do pomieszczenia, gdzie się oprawia świnie, do kuchni, do magazynu na kości i mączkę kostną, czy do takiej wrzątkowni, gdzie się zdziera szczecinę i się moczy ogony w rynnach.
Do pokoju, do pokoju!
Drzewa, ptaki, trawa, Baba Jaga, sarenka, Baba Jaga. Małgosia, Baba Jaga! Gdzie?
Tu!
Czego chcesz? Pieniędzy? Chcesz złota? Chcesz w ryj? Coś, to on pomiędzy młynarzykiem a czapą.
Drogie dzieci, dawno w moim lesie nie było tak.
Gada? Tak. Nie przestanie. Jak to? Tak to, one się nigdy nie męczą. Moja to bije rekordy. Rano wstanie, robi kawę i się zaczyna. Wstaje, gada. Idę do łazienki, gada. Wychodzę do pracy, gada. Wracam, ogląda serial. Napisałam list dziękczynny do Polsatu.
I co?
TVP list przyjęła i kazała mi abonament zapłacić. Stara to dopiero się wkurzyła.
Myśli, kochani, uważaj pani z tym koprem. Ja widzę, że to pani na paszę karmiona.
Oj, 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 kui, to wielkie halo. A ja widzę, że przez brameczkę to pani nawet nie przejdzie.
Baca!
Tak, pani. I teraz taki boczek.
Patrz pani, a to łajza. Krowa bez kolejki się ładuje.
Proszę, idzie. Tipsy porobione, cycki na wierzchu, proszę.
Tato się umie lansować. Doda jedna.
Hades, tylko mi ją ożyw. O Hadesie, ponury Hadesie, zabrałeś mi Eurydykę. Tak ją kochałem, a teraz w grobie, ja chyba sobie coś zrobię.
Orfeusz, wzruszyłeś mnie swoim pięknym śpiewem. Oddam ci ją, wszak pod dwoma warunkami.
Trzeba wybrać, czego projekt więcej zniesie. Kochanego ciała czy debetu.
No dobra, przepraszam. Co tam? Nie, no super. Aha, nie widzisz siebie, jak wyglądasz? To weź się obejrzyj w lustrze po kawałku. A jednak za mała, chcesz przymierzyć większą? Większy to już chyba pokrowiec na malucha. Nie, no co ci było? Ja miałem na myśli pokrowiec na malucha. A jednak ciśnie w pasie, tak? Chcesz przymierzyć większą? Taką XXL, tak?
Może jakieś badania krwi zrobić? A jeśli to nie grypa? No właśnie! Lepiej zróbmy badania krwi!
Ale czy badania krwi mają jakiś związek z grypą czy bolącym gardłem? Bo chyba mam Powiększone węzły chłonne. Ale czy badania krwi mają jakiś związek z chrypą? No właśnie! Tym bardziej, że ma pani powiększone węzły chłonne. Może lepiej by te węzły zbadać? Tylko ja nie wiem, jak się bada węzły. Węzły chłonne.
Marzyłam o tym, żeby zostać słynną pisarką. W związku z tym ukończyłam
Przedszkole z wyróżnieniem.
Szkołę podstawową.
Liceum w Człuchowie.
Studia wyższe zaoczne. I wszystko po to, żeby teraz użerać się z takimi tępawymi matołami jak wy, z waszymi tępawymi rodzicami. Za 1600 miesięcznie na rękę. Ale
Baczność! Sprawa pierwsza. Kolega od geografii postawił bardzo śmiałą tezę, że w naszej szkole panuje zjawisko fali. Otóż sprawdziłam to i stwierdzam, że w naszej szkole fali nie ma. Zresztą kolega ten już u nas nie pracuje. Tak, dziękuję za akceptację, szanowne grono. Sprawa druga. Docierają do mnie pogłoski
Z szelkami było gorzej. Pół godziny się z nimi męczyłem. Było już całkiem, całkiem, gdy nagle zobaczyłem na kołnierzyku purpurową kropelkę. Próbowałem ją wytrzeć, ale niestety jeszcze bardziej roztarłem. Ale to było denerwujące. Ale co tam? Wyszedłem, no i sketch Policja w akcji.
Sądzi, panie władzo, czy na tej ulicy jest bezpiecznie?
Gdyby tak nie było, nie znałbym.
Co to jest?
O!
Hołd wodzu!
Dlaczego znów spóźniłeś się na naradę, kojocie?
To przez strzelaninę, wodzu.
Jaką strzelaninę?
Gdy rano słyszę odgłos budzika, wydaje mi się, że herbata twarz
Strzela do mnie!
I co, zrywasz się na równe nogi?
Nie, leżałem jak zabity.
A ty szeregowa aż i kacować zęby szczerzysz.
Aj, bo sobie przypomniałam wczorajsze manewry. Słońce upał, a my uzbrojeni po zęby. Normalnie odporni na wszystko. Jak doda elektroda. Wtedy kapral krzyknął, masz granat i się rozerwij. Oczywiście ze śmiechu. No to do dziś mnie trzyma. Ale no kapralu, naprawdę nie słyszałam huku tych ślepych wystrzałów. Ale gdy szeregowy zapłon mnie reanimował metodą sztucznego oddychania usta, usta, to...
Zaraz będzie bomba, granat i wylot z jednostki.
Ale szeregowy zapłon był naprawdę boski.
Słuchaj, panie kapralu, co żyć jestem jak Chuck Norris, znam triki z Matrixa, a także żółwiopompki.
Spokój.
A samica robi sobie jaja. Po niedługim czasie z jaj wykluwa się nowe życie.
Tutaj 1, 1 i 1. Proszę bardzo. Oraz
Oraz nagroda aktorska dla Arkadiusza.
tak, Wiśniewski, Arkadiusz Wiśniewski. Arkadiusz Wiśniewski do nas proszę, tutaj na dół proszę. Proszę Państwa, właśnie ten aktor, Arek, pokazał nam, że można narratora poprowadzić w sposób arcyciekawy. On się bawił tą postacią. Jak ja go...